Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, na kolejnej katechezie. Podobnie jak to było w szkole, rozpocznijmy ją od modlitwy do Ducha Świętego. Módlcie się razem ze mną. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi kochani, nasze relacje międzyludzkie często oparte są na składaniu obietnic. Wiemy już z doświadczenia o tym, że zdarza się, że składane są one bez pokrycia, nie udaje się ich dotrzymać. Wtedy borykamy się z takimi uczuciami jak yy, rozczarowanie, smutek. W relacjach między człowiekiem a Panem Bogiem również często obietnice są składane. I tak jak Pan Bóg nieraz rozczarował się na człowieku, tak swoim obietnicom zawsze jest wierny. Cała historia zbawienia oparta jest na Bożych obietnicach, których pełnię otrzymaliśmy w momencie, kiedy Bóg zesłał na ziemię swojego Syna. Jezus, będąc na ziemi, zapewniał nas, że każdy, kto w Niego wierzy, będzie miał udział w wiecznej, w wiecznej chwale, czyli będzie miał udział w wiecznej radości, szczęściu, które przygotował dla nas w królestwie swojego Ojca. No właśnie, wieczność. Cóż to takiego jest wieczność? Wiecie już o tym od dawna, że wierzymy, że mimo, że nasze życie tu na ziemi się kończy, tylko nasze ciało zostaje tutaj pochowane. Natomiast my rozpoczynamy nowe życie w wymiarze tym razem duchowym, które będzie trwało przez całą wieczność. Posłuchajcie słów Pana Jezusa, które wypowiedział właśnie w kontekście wieczności. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Moi kochani, Jezus wyraźnie mówi o tym, że to On przetarł szlak, którym podążają ci, którzy w Niego wierzą, kochają Go. I On stał się tą bramą, przez którą możemy przejść, aby przez całą wieczność żyć wraz z Nim w Królestwie Ojca w niebie. Moi drodzy, właśnie jak wiele nadziei niesie nam ten tekst, że to życie tu na ziemi nie jest tylko, nie jest tym, czego my oczekujemy, co wypełni nasze, nasze istnienie. Nie, to jest tylko pewna część, pewna pielgrzymka, pewna droga, którą musimy pokonać, aby okazać właśnie Bogu wierność naszą. A ci wszyscy, którzy będą wierni, będą mieli udział w wieczności u boku naszego Ojca. My jesteśmy istotami wiecznymi, wieczna jest nasza dusza. Jedynie ciało, niezbędne nam do życia tu na ziemi, jest przemijalne, natomiast my jesteśmy stworzeniami wiecznymi. W innym miejscu w Ewangelii według świętego Jana Jezus mówi do Marty jeszcze inne słowa. Posłuchajcie. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? No właśnie, czy wierzysz w to, że tylko w Jezusie mamy szczęście i wieczne życie w niebie? Czy wierzysz w to, że będąc przy Nim nie stracisz, a zyskasz? Czy wierzysz Mu? Moi kochani, właśnie wiarę w wypełnienie tych obietnic życia wiecznego Kościół wyznaje w uroczystość wniebowstąpienia Pana Jezusa, którą przeżywamy czterdzieści dni po zmartwychwstaniu Pana Jezusa, czyli w siódmą niedzielę wielkanocną. Również w wiarę w wypełnienie tych obietnic my wyrażamy w obrzędach pogrzebowych, w czasie których kapłan wypowiada konkretne słowa. Posłuchajcie ich teraz i zastanówmy się, w jaki sposób ta wiara w te wypełnienie słów Jezusa jest tam zawarta. Módlmy się. Tobie, Boże, pokornie polecamy naszego brata, którego darzyłeś wielką miłością w całym życiu doczesnym i prosimy, abyś teraz uwolnił go od zła wszelkiego i dał mu wieczny pokój. Dla naszego brata przeminęły już dni życia ziemskiego. Błagamy Cię zatem, miłosierny Boże, abyś wprowadził go do Twojego królestwa, gdzie nie będzie już smutku, ani narzekania, ani bólu, lecz pokój i radość z Twoim Synem i Duchem Świętym na wieki wieków. Amen. I drugi fragment. Pożegnajmy serdecznie naszego brata. Niech to ostatnie pożegnanie będzie wyrazem naszej miłości, ukoi nasz ból i umocni nadzieję. Kiedyś bowiem z miłością i radością spotkamy ponownie naszego brata, tam, gdzie śmierć zostanie pokonana przez miłość Chrystusa, która wszystko zwycięża. Niech ta nadzieja przenika nasze skupienie i naszą modlitwę.
Moi drodzy, czy dostrzegacie tutaj powiązanie ze słowami, które Jezus wypowiedział? Czy dostrzegacie tam pełną, yy, pełną nadziei wiarę, że też będziemy żyć wiecznie, że mimo, że nasz brat, nasza siostra kończy życie tutaj ziemskie, to my powtórnie się z nim spotkamy? Że teraz ona zaczyna życie u boku naszego Pana? Czy wierzycie w to? Jezus nam powiedział, każdy, kto w Niego wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Ale Pan Bóg nie zabiera, nie chce nam zabierać wolności, którą nam dał. Więc decyzja należy od nas. Czy ja chcę być przy Chrystusie i tu na ziemi, a tym samym przez całą wieczność? Czy ja wybieram życie bez Chrystusa, które również po tamtej stronie będzie pełne smutku i cierpienia? Pan Bóg chce, żeby nasza decyzja wynikała nie z lęku, ale z miłości. Tak naprawdę to miłość będzie decydowała o zbawieniu, o życiu wiecznym. Tylko miłość przetrwa z tego świata. Sam Jezus mówił. Je, tylko miłość przetrwa z tego świata. Z tej miłości będziemy rozliczeni do drugiego człowieka, ale i do Boga. Czy byliśmy wierni, czy, byliśmy, czy darzyliśmy Go zaufaniem, czy pozwoliliśmy Mu ingerować w nasze życie. Moi kochani, zrobicie ćwiczenia do dzisiejszego tematu ze strony sto drugiej i sto trzeciej. I widzimy się za tydzień. Pozdrawiam Was serdecznie. Z Panem Bogiem!